Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mnicho54. Oto kolejny filmik, tak, kolejny filmik, tym razem nie z BFH, Warframe'a czy tych innych rzeczy, tylko po prostu, jakby to nazwać, to jest po prostu klasyka mojego dzieciństwa, tak. Pamiętam już, bardzo lubiłem ogólnie grać w tą grę i grałem już w nią nieraz. No dobra, nie będę was owijał ciągle. Dobra, przejdźmy do szczegółów. Ta gra to jest Dragon Ball Z Super Saiyan Densetsu, albo jak to woli, Legend of the Super Saiyan. Tak, to jest gra Dragon Balla na konsolę NES, tak, czyli bodajże Nintendo. No i w sumie ona obejmuje fabułę od początku Dragon Balla Z aż po sagę Frezera, tak, na Frezerze się już kończy. No i w sumie do Frezera będzie nawiązany dzisiejszy filmik, tak. Nagram teraz, no i w sumie wam puszczę ostateczny pojedynek Final Battle z gry, tak, DBZRPG. To będzie pojedynek z Frezerem, ostatnią formą. Pojedynek nie będzie trudny. Trudniejszy już będzie ten pojedynek, który też nagram, ostatni, to już będzie pojedynek z Vegetą, SSJ, tak. Bo jeżeli Goku przemieni się w Saiyanina i Vegeta przeżyje, to czeka nas taki ostatni bonusowy pojedynek. Będzie bardzo ciekawy i także trudny. Więc zapraszam do oglądania.
Ach, ten napis The End. Jednocześnie daje radość, iż ukończyłeś grę. Jednocześnie jednak smuci, gdyż twoja przygoda dobiega końca. Tak, właśnie tak, ja to zawsze też czułem, jak przechodziłem tą grę, że to już niestety koniec. Jak dla mnie powinna wyjść jeszcze kontynuacja, no ale z jakichś powodów niestety nie wyszła, ale ja bym bardzo się cieszył, gdyby taka by istniała i chętnie bym w nią zagrał. Tak porównując jeszcze, to bitwa między Frezerem a Vegetą SSJ to jest duża różnica. Frezer był pikusiem. Znaczy walczyłem z nim dłużej, gdyż nie chciałem marnować dobrych kart na Vegetę użyć, nie? Nie chciałem ich marnować. To Frezer poszedł trochę dłużej, ale za to Vegetę rozwaliłem na równo 4 Kamehame, nie? No dobra, myślę, że jeszcze nagram jakieś bitewki i wrzucę na YouTube'a. Nie wiem, czy to Vegety i Napy, czy coś takiego. Szczerze powiem, że porównując, to te bitwy ostatnie nie były takie trudne. Dla mnie jednak w tej grze najbardziej wymagającą bitwą to była bitwa Goku i Vegety. Jak dla mnie, naprawdę. To był wysoki poziom. Drużyna Gino tak sobie, ale to było trochę łatwe, za łatwe jak dla mnie. No dobra, no to w sumie już w tym filmiku na tyle. Dziękuję, że obejrzeliście. Może przypomnieliście sobie pewną starą gierkę. No dobra, no to tyle. Do zobaczenia.